Witam bardzo, chciałem wam przedstawić te magazyny PSX Extreme, które sobie zamówiłem na Allegro, w oficjalnych cenach, nad tych pokażę numer, zacznijmy od tego. Numer 40 sobie zamówiłem, nad. Teraz ostatnio wykupili wszystkie numery, akurat taki mi się udało się zdobyć, na starsze numery. Te szósty mi się udało się zdobyć. Następny numer to 68, też mi się udało się zdobyć nad. Też tak zamówiłem sobie, żeby mieć. A tutaj mam, tu jest uszkodzony bardzo. Tutaj jest tak uszkodzone jest. Tutaj będę musiał sobie przykleić. Przykleić sobie będę musiał tą okładkę z taśmą. Tamtą tą uszkodzoną dostałem okładkę. Nad. Nad. I ten magazyn będzie. Polecam te magazyny sobie zamawiać, póki są w oficjalnych cenach. Nad. I to już wszystko wam powiedziałem i do zobaczenia.